Endomorfik to osoba, która charakteryzuje się grubymi kośćmi, dużą masą ciała i znaczną skłonnością do syntezy tkanki tłuszczowej. Najczęściej osoby te wyglądają na otyłe i bardzo często tak właśnie jest. Nie znaczy to, że endomorficy nie są w stanie zbudować potężnie umięśnionego i odtłuszczonego ciała. Spośród zawodowych kulturystów co najmniej kilkudziesięciu z nich jest endomorfikami. Trening endomorfika różni się troszeczkę od treningu innych grup antropomorficznych. Metody stosowane w treningu kulturystycznym endomorfików nie odbiegają od metod stosowanych w treningu kulturystycznym innych grup antropomorficznych. Natomiast trening endomorfika charakteryzuje się zwiększeniem objętości treningu. Ilość powtórzeń i ilość serii każdego ćwiczenia znacznie się zwiększa. Ilość powtórzeń powinna zawierać się w nie mniejszej ilości niż dziesięć i osiągać maksymalną ilość nawet do trzydziestu powtórzeń. Natomiast ilość serii nie powinna być mniejsza niż sześć, a nawet przekraczać dwanaście serii jednego ćwiczenia. Tempo wykonywanych ćwiczeń musi być szybkie i bardzo szybkie, natomiast okresowo wtedy, kiedy endomorfik pracuje nad poprawą parametrów siły, tempo wykonywania ćwiczenia powinno zawierać się w wartościach średnich i umiarkowanych. Przerwy wypoczynkowe między seriami należy skracać do minimum, a nawet eliminować całkowicie. Bardzo ważnym i istotnym elementem treningu endomorfika jest trening aerobowy. Polega na wykonaniu długotrwałego, o niskiej intensywności wysiłku. Można to uczynić maszerując w terenie lub na bieżni, bądź jadąc na rowerze w terenie lub na rowerze stacjonarnym w sali treningowej. Tempo wykonywania ćwiczenia powinno pozwolić na swobodne prowadzenie rozmowy. Pierwsze trzy treningi powinny trwać po trzydzieści minut. Następne trzy treningi powinny trwać czterdzieści minut każdy. Następne trzy pięćdziesiąt i następne kilka bądź kilkanaście treningów aerobowych powinno trwać ciągle sześćdziesiąt minut. Endomorfik powinien zwiększać okresowo czas trwania treningu aerobowego do stu dwudziestu minut.
Trening aerobowy można wykonywać codziennie. Mniejsza ilość niż trzy treningi w tygodniu nie daje pożądanych rezultatów w postaci spalania tkanki tłuszczowej. Endomorfik posiadający znaczną ilość tkanki tłuszczowej musi swój trening aerobowy zaplanować wspólnie z treningiem siłowym na czas nie krótszy niż sześć osiem miesięcy. Nie znaczy to, że trening aerobowy powinien być wykonywany łącznie z treningiem siłowym. Najskuteczniej w spalaniu tkanki tłuszczowej pomaga wczesnoporanny trening aerobowy, a trening siłowy należy zaplanować na godziny popołudniowe. Wczesnoporanny trening aerobowy powinien być rozpoczęty najpóźniej trzydzieści minut po obudzeniu się i być wykonany przed zjedzeniem jakiegokolwiek posiłku. Bezpośrednio po zakończeniu treningu aerobowego, pod warunkiem, że nie trwa on dłużej niż sześćdziesiąt minut, należy spożyć węglowodany o wysokim indeksie glikemicznym, a około trzydzieści czterdzieści minut później spożyć pełnowartościowy posiłek poranny. Jeżeli trening trwa ponad sześćdziesiąt minut, to na trening należy zabrać ze sobą węglowodany w postaci płynnej i od około sześćdziesiątej minuty trwania treningu spożywać sto do stu pięćdziesięciu mililitrów takiego płynu z zawartością węglowodanów co piętnaście minut. Mogą to być gotowe preparaty, które przygotowujemy sobie przed wyjściem na trening, bądź rozcieńczone wodą soki owocowe o wysokiej zawartości węglowodanów, na przykład sok winogronowy. Dopiero po zredukowaniu tkanki tłuszczowej do poziomu zadowalającego można zwiększyć intensywność treningu siłowego, a zmniejszyć ilość treningów aerobowych. Zmniejszenie ilości treningów aerobowych może wiązać się ze zwiększeniem ich intensywności. Przestrzegam przed wykonywaniem treningu aerobowego w postaci interwałów. Wytrzymałościowy trening interwałowy mogą stosować przedstawiciele wytrzymałościowych dyscyplin sportowych posiadający wysoką klasę sportową, na przykład maratończycy. Mechanizm pozyskiwania energii do pracy mięśniowej mającej na celu spalanie tkanki tłuszczowej polega na wykorzystywaniu kwasów tłuszczowych. Każde przyspieszenie tempa ćwiczenia, a interwał między innymi polega właśnie na tym, żeby przyspieszać i spowalniać ćwiczenie, powoduje natychmiastową zmianę substratów energetycznych zaopatrujących nasze ciało w energię.
Takim substratem energetycznym jest glikogen, który zawiera się w tkance mięśniowej. W związku z tym, że ten glikogen stanowić zaczyna źródło energii w momencie przyspieszenia tempa ćwiczenia, już widać, że zamiast spalać tkankę tłuszczową, spalamy mięśnie. Oczywiście to, co powiedziałem przed chwilą, powiedziałem w sposób uproszczony. Jest to bardziej skomplikowany proces biochemiczny, ale nie pora o tym mówić w tym miejscu. Dieta w przypadku endomorfika powinna charakteryzować się wysoką zawartością białek. Ilość białek do węglowodanów powinna być w stosunku jak jeden do jednego. Jest to bardzo wysokobiałkowa dieta, wspomagana aminokwasami rozgałęzionymi, aminokwasami w peptydach bądź pojedynczymi aminokwasami, L-karnityną i innymi substancjami wspomagającymi transport kwasów tłuszczowych do komórek mięśniowych. O tym wszystkim można dowiedzieć się szczegółowo z naszego kursu, który ma tytuł Jak skutecznie budować masę mięśniową.